Leci dobrze. Radio Piątka od początku rozmowy do tej pory. Radio 5.
No widzisz, no to widzisz fajnie. Ty, jak mnie odbierasz na piątkę?
Tak, potwierdzam.
O kurczę, no to się dziwię, no. No, także fajnie, fajnie. No to fajnie, że po prostu widzisz, to zależy, na jakiej częstotliwości się człowiek pojawi, a tutaj widzisz, już jest ekstra, także nie ma żadnego problemu, no. Tak to się przedstawia. Poczekaj, teraz tutaj mam tam prawie 70, no, wat, no. Teraz mnie lepiej odbierasz?
No, pojawia się sygnał, tak dobrze. Pojawia się do trójki sygnał.
Breko?
Proszę.
No, już patrzyłem na mapę, gdzie jest Łoniowa, gdzie jest Czesiu, także ja miałem zawsze wrażenie, że Czesiu jest na południe od Jadownik, na północ od Jadownik, a Czesiu jest góralem. Tak to wygląda, czyli my tak w góry bijemy trochę, tyś jest góral.
No, wzgórza są. No, obok mnie jest już 400 metrów w górę taka miejsce, nazwa Dąbrowa. No, tam też stacje mobilowe nieraz jadą. No, ja jestem około 350, 340 nad poziomem. No, jest też koło Brzeska dosyć góra, duża Bocheniec. No, także jest tu trochę wzgórz. Najgorzej idę na wschód. A tak to tu dość ciekawie jest odbierać.
Zgadza się. Józef, Kraków, Płaszów, proszę, mikrofon do ciebie, Skorpion. No i zobacz, jak to 70 watów twoje poszło do Czesia.
No, także nie ma sprawy, no ale tam 70 watów to tam. Przedtem nadawałem ze 40, a teraz podniosłem się na 70, no. Tak to jest. Dobra, no to Czesław, to do usłyszenia, miłego dzionka.
7-3.
No, trzymajcie się obaj, wszystkiego dobrego, zdrowia i do usłyszenia po weekendzie, Skorpion. Pa!
No to na razie miłego dzionka, hej. Trzymaj się, Bigfoot.